Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z cudami kosmetycznymi z apteki, które powinien mieć każdy. Zdecydowanie cuda z apteki, które powinien mieć każdy. Mam tutaj produkt dla atopików, produkt pozabiegowy, produkt natłuszczająco-łagodzący, naturalny żel intymny i multum produktów, które są atrakcyjne cenowo, jak i również bardzo skuteczne i z bardzo dobrym składem. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. I rozpocznę temat, myślę, że w komentarzach może się posypać em, różnych wniosków bardzo dużo, no ale trudno, takie jest życie. Przejdziemy do tematu żelów intymnych. Moje kochane skarby, no żel intymny używa każdy. Czy to kobieta, czy to mężczyzna, nieważne. Zdecydowanie. W klasycznych żelach intymnych można znaleźć tonę mikroplastiku, nawet B H T w składzie i multum silikonów. No nie, no nie, no nie i jeszcze raz nie. I tutaj muszę Wam zarekomendować bezpieczny żel intymny marki Durex z linii z naturalnej, z linii naturalnej. Jest to produkt bezzapachowy, jest to bardzo przyjemny produkt i wcale nie odbiega, jeżeli chodzi o jakość, w porównaniu z klasycznymi żelami intymnymi, które mają w swoim składzie mikroplastiki, silikony i tak dalej. Kosztuje do dwudziestu pięciu złotych, jest to produkt wydajny, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Naturalny, z genialnym składem produkt, także nie ma żadnego problemu. Robiąc Wam głębszą analizę składową, moje kochane skarby, w składzie mamy same substancje nawilżające. Nie ma jakichkolwiek problemów tutaj, moje kochane skarby, także jak najbardziej nawet mamy probiotyk w składzie o właściwościach przeciwzapalnych, także cud bajeczka rewelacja, ze szczerego serca rekomenduję Wam, jeżeli poszukujecie bezpieczny żel intymny. Następny cud kosmetyczny, moje kochane skarby, jest to genialny produkt do mycia dla atopików, bądź nawet po zabiegach, jeżeli macie skórę rozdrażnioną, podrażnioną, zaczerwienioną, histeryczną, jest to Latopic. Produkt kosztuje do czterdziestu złotych. Mamy tutaj dokładnie pojemność czterysta mililitrów i jest to bardzo, bardzo delikatny produkt myjący dla atopików, dla bardzo suchych, wysuszonych skór. Można myć twarz, ciało, nie ma jakichkolwiek problemów. Jest to zamiennik śmieciowego ala syndetu od La Roche-Posay, który ma S L S w składzie, który w ogóle nie powinien istnieć tam, ponieważ skóra atopowa jest skórą de facto bardzo wrażliwą, rozdrażnioną, ciągle podrażnioną, zdecydowanie złuszczającą się, a tam S L S, mikroplastiki w La Roche-Posay, testy na zwierzętach, koncern L'Oreala. Dziękuję serdecznie. Latopic jest idealnym rozwiązaniem dla atopików i w przypadku bardzo suchej skóry, jako taki bezpieczny syndet do mycia. Rekomenduję Wam zdecydowanie. Następny produkt, który idealnie się sprawdzi na przykład po treningach, bądź jeżeli macie zmęczone nogi, stopy. Jak najbardziej jest to produkt do wszechstronnego zastosowania, jest to maść bursztynowa.
Jest to przegenialny produkt, taki rozluźniający, który będzie idealny do masażu mięśni, na przykład po ćwiczeniach. Cud, bajeczka, rewelacja. Przegenialny produkt łagodzący, taki relaksujący, odprężający, naprawdę jeżeli macie zmęczone nogi, opuchnięte nogi. Idealny produkt, maść bursztynowa do dziesięciu złotych. Czego chcieć więcej, zdecydowanie. Następny produkt będzie to idealny produkt dla skór tłustych, problematycznych, trądzikowych z tendencją do zaskórników, niedoskonałości i aktywnych zmian zapalnych, moje kochane skarby. Jest to Enilome, żel punktowy, który wspomaga regenerację skóry i tutaj w składzie między innymi mamy wodę utlenioną, tak, dokładnie mamy wodę utlenioną. W składzie mamy kwas fitowy, mamy kwas salicylowy, mamy niacynamid, także jak najbardziej mamy pantenol i nośniki przenikania. Będzie to fantastyczny produkt w celu wyciszenia aktywnych zmian zapalnych, aby pozbyć się szybko niechcianych wyprysków. Także jak najbardziej kosmetyk do piętnastu złotych w aptece D O S. Jest to produkt warty uwagi, warty zainteresowania i warty swojej ceny, w szczególności w takich sytuacjach awaryjnych, podbramkowych, kiedy naprawdę trzeba, no, wziąć się za danego pryszcza. Będzie to skuteczny, idealny produkt. Woda utleniona dezynfekuje, odkaża, oczyszcza. Dodatkowo mamy tutaj kwasy, dodatkowo mamy tutaj niacynamid, mamy szereg substancji aktywnych, które skutecznie rozprawią się z niedoskonałościami. Także jak najbardziej śmiało rekomenduję. Nie ma żadnego problemu, moje kochane skarby. Następny produkt, który Wam zarekomenduję i o nim Wam już wielokrotnie mówiłem na moim kanale, jak i również wielokrotnie Wam go polecałem po zabiegach, bądź w przypadku trwałej atopii, podrażnienia skóry albo bardzo mocnego odwodnienia skóry, bądź po zabiegach. Jest to krem Cicavit S V R. Moje kochane skarby, jest to krem, który zawiera w swoim składzie jednocześnie składniki o właściwościach przeciwzapalnych, przeciwświądowych, także jak najbardziej. Ten krem bardzo silnie odbudowuje barierę lipidową, regeneruje skórę, przyspiesza złuszczanie się skóry na przykład po zabiegach Retix C bądź kwasy, bądź laser. Szybko to skóra wraca do idealnego stanu, szybko się regeneruje, wzmożona regeneracja skóry, ukojenie, właściwości przeciwzapalne, przeciwświądowe, łagodzące, wyciszające rumień, zaczerwienienie. Formuła bezzapachowa, krem jest bardzo esencjonalny, on bardziej krem półtłusty, ale wiadomo, konsystencje preparatów pozabiegowych muszą być takie esencjonalne, aby zapewnić stuprocentowy komfort bariery lipidowej. Także jak najbardziej Cicavit od S V R śmiało Wam rekomenduję, zresztą wielokrotnie był rekomendowany na moim kanale. Następny świetny produkt, który może być stosowany również u dzieci w przypadku wysuszenia skóry, łagodzenia podrażnień, jak najbardziej jest to Linomag.
Linomag klasyczny z olejkiem lnianym. Dodatkowo mamy tutaj wazelinę jako substancję okluzyjną, która będzie zapobiegała przed ucieczką wody z naskórka. Kosmetyk, produkt kosztuje do dziesięciu do dwunastu złotych. Jest to bardzo, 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 ale to przebardzo tłusty preparat, który silnie odbudowuje barierę lipidową, łagodzi podrażnienie, redukuje zaczerwienienie, silnie regeneruje skórę, także jak najbardziej Linomag również musi być w waszej kosmetyczce zdecydowanie. I ostatni produkt, który możecie zakupić w aptece D O S, jest to Equlibra i jest to żel aloesowy. Bardzo fajny, leciutki żel aloesowy, który się nie lepi, nie klei, ale pamiętajcie, jest to humektant, czyli nigdy nie stosujecie żelu aloesowego solo. Po żelu aloesowym, tak jak w przypadku serum, natychmiast aplikujecie w przypadku ciała balsam do ciała, a w przypadku skóry twarzy krem, ponieważ humektanty uciekną z waszej skóry, zabierając przy okazji całą wilgoć z naskórka, co będzie mm, skutkowało oczywiście odwodnieniem, podrażnieniem skóry i uszkodzeniem bariery lipidowej. Także żelu aloesowego nigdy nie stosujecie solo, tylko zawsze później kładziecie produkt z emolientem. Czy to każdy balsam do ciała, czy to każdy krem do twarzy, bez znaczenia. Fantastyczny produkt łagodzący po opalaniu, który przyspiesza regenerację skóry, także jak najbardziej ze szczerego serca rekomenduję. Także moje kochane skarby, na dzisiaj to tyle. Kolejne wielkie cuda z apteki, które każdy z Was powinien mieć je w swoim kosmetyczce. Także jeżeli Wam się materiał podobał, zostawcie łapeczkę w górę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Buziaczek wielki. Hej!